Miło mi poinformować, że od 1 marca na terenie Warszawskiego Szpitala Południowego rozpoczęliśmy aktywnie działalność Centrum Chirurgii Kręgosłupa. Mogę powiedzieć Państwu, że prowadzimy leczenie operacyjne w pełnym zakresie chirurgii kręgosłupa. Wykonujemy operacje, te, które są najczęstsze w chorobie zwyrodnieniowej, od bardzo rozległych operacji ze złożonymi stabilizacjami kręgosłupa, operacje ze wszystkich dostępów, które są możliwe, ze wszystkimi najnowszymi technologiami implantologicznymi. Oprócz tego nasza grupa chirurgów specjalizuje się także w operacjach bardzo małoinwazyjnych. Przykładem sztandarowym tego typu operacji są operacje endoskopowe, które także przeprowadzamy w Centrum Chirurgii Kręgosłupa. Mimo tego, że kluczową działalnością jest oczywiście działalność chirurgiczna, należy podkreślić, że w ramach naszego ośrodka prowadzimy na szeroką skalę działalność ambulatoryjną. Wielu pacjentów może u nas mieć udzieloną pomoc w zakresu specjalistycznej konsultacji udzielanej przez neurochirurgów, którzy są chirurgami kręgosłupowymi, ale także przez ortopedów w tym zakresie.